Czy kiedykolwiek miałeś problem z odejmowaniem ułamka od całości 5 całych minus 2 siódme? Po pierwsze, musisz zamienić tą całość na liczbę mieszaną, czyli piątkę zamieniasz sobie na czwórkę, a tą jedną całą rozpisujesz na 7 siódmych, bo tutaj mamy ułamek o mianowniku 7, więc zależy nam, żeby tutaj też mieć ułamek o mianowniku 7. Czy 5 całych to jest to samo, co 4 całe i 7 siódmych? Oczywiście, no bo 7 siódmych to jest jedna cała. Przepisujemy teraz minus 2 siódme, no i teraz już potrafisz to odjąć. Czyli 4 przepisujemy, a 7 siódmych minus 2 siódme to będzie 5 siódmych, czyli zobacz, mianownik przepisujesz, a liczniki od siebie odejmujesz. 10 minus 3 całe i 5 jedenastych. Czyli od dziesiątki odejmujemy trójkę, więc mamy już 7, minus dalej 5 jedenastych. No i robimy dokładnie tą samą rzecz. Czyli zamiast siódemki zapisujemy 6, a tą całość, którą zabraliśmy, zapisujemy jako 11 jedenastych. I zapisujemy minus 5 jedenastych, czyli przepisujemy 6 całych, 6 i jedenastkę zostawiamy. A jeżeli potrzebujesz wsparcia w nauce matematyki, zapraszam na moje kursy na stronie paulinaodmatematyki.com.